Kolejny gość w naszym kongresowym studiu, dr Marek Zuber, ekonomista. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jak jest z tymi pieniędzmi w służbie zdrowia? Dokładać czy nie dokładać?
No za mało jest przede wszystkim, za mało jest oczywiście, <laughs> nie ma o czym mówić.
No to każdy mówi, że za mało, ale...
No myśmy oczywiście przez wiele lat toczyli tę dyskusję, czy za mało, czy źle wydawane. Prawda jest taka, że i to było, i to było, i pewnie oczywiście dalej z tym wydawaniem mogłoby być lepiej. Chyba nie ma takiego systemu zdrowia na świecie, o którym można by było powiedzieć, że wszystko jest fantastycznie. Cały czas są jakieś zmiany, cały czas ktoś jest niezadowolony. No a koszty to wystarczy pokazać słynny Obamacare, czyli ten pomysł, który miał w dość dużej mierze zabezpieczyć zdrowotnie, szczególnie tych tak.
Mhm. Ratować biednych Amerykanów, kiedy nagle zachorują.
Dzisiaj szacuje się, że Stany Zjednoczone zapłaciły już za ten system 3,5 biliona dolarów, ale nawet nie to jest szokujące, bo to jest w końcu bardzo bogaty kraj, tylko zarówno republikanie, jak i demokraci, co jest ciekawe, którzy oczywiście głosowali za tym systemem, czyli mówię tutaj o demokratach, uważają, że przynajmniej bilion dolarów z tego można było zaoszczędzić.
Aha.
No więc właśnie, to jest przyczynek do dyskusji o zwiększeniu efektywności wydawania środków i tutaj zawsze musimy w tym kierunku iść.
Okej. Ale stop, zatrzymajmy się na chwilę tutaj, bo na początku powiedział pan coś takiego, że w zasadzie nie ma kraju na świecie, który można by powiedzieć, że wszystko jest idealnie i w porządku. A tu na tym fotelu siedziało wcześniej bardzo wielu różnych gości, głównie profesorowie, nie ekonomiści. To wszystko byli profesorowie od medycyny. Jak pytam, jaki kraj mógł być przykładem, wszyscy mówią Skandynawia.
Nie ma takiego kraju na świecie.
Szwecja, Dania, Finlandia, Norwegia, no to może chociaż oni.
<laughs> Nie ma takiego kraju na świecie, gdzie moglibyśmy powiedzieć, wszystko jest idealnie, gdzie mamy pełne zadowolenie społeczne z tego, co się w systemie zdrowia dzieje i pracowników tego systemu. W związku z tym no, tego ideału nie ma tak naprawdę.
Mhm.
Natomiast bardzo dobrze, że pan poruszył Skandynawię, bo to jest też, myślę, istotny element dyskusji w Polsce o tym, co w przyszłości ma być w służbie zdrowia. Skandynawowie mówią tak, my godzimy się na wysokie podatki. My chcemy płacić wysokie podatki, bo chcemy państwa opiekuńczego, chcemy, żeby państwo załatwiało za nas pewne rzeczy.
Mhm. Wysokie to znaczy jak wysokie? Rząd wielkości to.
To jest oczywiście kwestia do dyskusji. No my dzisiaj, jeśli chodzi o podatek PIT czy podatek CIT, mamy stawki jedne z najniższych w Unii Europejskiej, więc wyraźnie więcej niż to, co dzisiaj płacimy. I kończę tylko, Skandynawowie mówią, my widzimy, jak te pieniądze są wydawane i my w związku z tym jesteśmy z tego wszystkiego zadowoleni. Więc to pytanie, które dzisiaj musimy sobie zadać.
Okej, tylko nie dość, że oni płacą procentowo więcej, to oni tak naprawdę mają dużo większy dochód, więc nie dość, że płacą więcej, to jeszcze od dużo wyższej sumy.
No oczywiście, są dużo bogaci. Oczywiście, to jest jasne, z tym, że też musimy jasno powiedzieć, że największa część wydatków w polskiej służbie zdrowia to są wydatki związane z wynagrodzeniami.
I to daje takie pieniądze, no.
W związku z tym te wynagrodzenia też są niższe niż w Niemczech czy w Szwecji.
No płacę.
A zatem tak do końca Sam fakt, że to jest góra pieniędzy wynikająca z bogactwa krajów, nie przesądza jeszcze, że te różnice muszą być aż tak dramatycznie widoczne. One oczywiście są, ale nie aż tak dramatyczne właśnie dlatego, że także mamy zróżnicowanie wynagrodzeń.
Mhm. Dobrze, czyli zgoda numer jeden na poziomie trzeba do tego systemu tych pieniędzy dołożyć. No ale każdy mówi, że dołożyć, a inni mówią z kolei, no dobrze, i tak dokładamy, i tak dokładamy, i dokładamy, i wcale nie widać, że jest lepiej, wręcz jest gorzej.
Trzeba, ale oczywiście, bo druga część tej układanki cały czas poprawiać efektywność wydawania tych środków. Co do tego także nie mam wątpliwości. To jest też odwieczna dyskusja, jaka część tego systemu ma podlegać bezpośrednio mechanizmowi rynkowemu, czyli mówiąc z polskiego na nasze, pan płaci za różnego rodzaju procedury medyczne, płaci pan za te procedury i pytanie, oczywiście, jaka część tak ma wyglądać?
No, za usługi medyczne, tak. Idę do dentysty, płacę prywatnie.
Czy mamy zwiększać ją, czy to ma być tylko duży obszar stomatologii, bo to jest chyba dzisiaj głównie w rękach prywatnych, czy też zostawiamy to pod kontrolą państwa czy podmiotów państwowych takich jak Narodowy Fundusz Zdrowia, no a finansujemy to wszystko właśnie z naszych różnego rodzaju podatków i parapodatków. I jeszcze raz, to jest nie, właśnie to jest to, co powiedziałem na początku.
No a jak powinno być?
Nie ma idealnego modelu, bo Skandynawowie mówią właśnie, my chcemy płacić wyższe podatki i chcemy, żeby z tych podatków finansowano służbę zdrowia, za którą my już nie płacimy, idąc do lekarza czy korzystając z usług pielęgniarki.
Mhm.
Taki model chcemy. W Stanach Zjednoczonych to społeczeństwo jest bardziej zróżnicowane. W Nowej Zelandii, w Singapurze także. Tutaj ten element płatności nie jest taki szokujący dla ludzi, więc my przede wszystkim tutaj musimy zdecydować się na jakiś wybór. Z tym, że ja myślę, że akurat Polacy nie są, tak to delikatnie określę, fascynatami pomysłu, żeby płacić za usługi medyczne w jakimś bardzo szerokim zakresie. Raczej wolelibyśmy, żeby robiło to za nas państwo, czyli, bo jest to oczywiście pewien skrót myślowy to państwo,
Ale my płacimy, tylko większość z nas nie widzi tego, że płacimy, albo udaje, że nie widzi, albo naprawdę nie widzi i dlatego nie jest gotowe, żeby zapłacić. No.
czyli wyższe składki albo wyższe podatki. Mamy ustawę jako jedyny kraj na świecie, która mówi nam, jaki ma być poziom wydatków na służbę zdrowia. Mamy w ciągu najbliższych lat dojść do 6% PKB, jak pamiętamy. I tam jest takie sformułowanie.
Ale to dalej będzie za mało.
I tam jest, oczywiście, że tak, to jesteśmy poniżej średniej Unii Europejskiej, ale jest to jakiś tam poziom, o którym dzisiaj możemy pomarzyć, bo jesteśmy 1,5 punktu procentowego poniżej, więc przynajmniej mamy zarysowany jakiś obszar.
Europejskiej, no.
Być może jak osiągniemy ten poziom, będzie trzeba zmienić ten zapis i wprowadzić 8 albo 9%. Natomiast dobrze, że ten zapis się pojawił moim zdaniem, tylko jest druga część tej układanki, mianowicie wyraźnie w ustawie jest napisane, jeżeli nie wystarczy środków w Narodowym Funduszu Zdrowia, no to będziemy dorzucać tych środków z budżetu państwa, czyli z naszych podatków i parapodatków. A przecież mamy masę innych zobowiązań, także tych, które powstały w ostatnich latach, jak choćby program 500+, więc z całą pewnością tego nie wystarczy. I to jest to, o czym mówię od początku. Musimy się przygotować na to i musimy zacząć rozmawiać na poważnie z ludźmi, ze społeczeństwem oczywiście.
Że dołożymy do tego jako obywatele, tak?
Dlatego ja mam tylko jeden pomysł na to, żeby w jakiś istotny sposób posunąć się do przodu w rozwiązywaniu kwestii finansowania służby zdrowia. Główne siły polityczne w Polsce muszą się dogadać w kwestii kierunku Także w kwestii tego, w jaki sposób tych środków dołożyć i nie może to być przedmiotem sporów politycznych. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to zawsze będzie tak, że ten, kto zdecyduje się podnieść składkę zdrowotną, nałożyć jakiś nowy podatek albo stwierdzić, że 20% wpływów podatku PIT będzie przekazywanych sztywno do budżetu narodowego.
To następny przeciwnik polityczny przyjdzie i go zastrzeli, mówiąc krótko, to...
Oczywiście i powie, to przez właśnie moich poprzedników jest teraz wyższa składka zdrowotna, a tyle byście zaoszczędzili.
Panie doktorze, ale to dobrze, czyli po pierwsze, trzeba podnieść składkę, bo się nie da inaczej, czyli pieniędzy musi być więcej.
Nie tak, nie ten kierunek.
Po drugie, trzeba się przyzwyczaić do tego, że jakoś jednak my jako obywatele do tego się dołożymy. Pytanie, w jaki sposób, w jakiej formie. Czy to ma być teraz tak, szukam jakiegoś pomysłu, że idąc do jakiegokolwiek lekarza, na jakąkolwiek wizytę, na przykład płacimy choćby symbolicznie jakąś kwotę, ale po to, żeby w głowach tych ludzi było pojęcie, że to kosztuje, że to nie jest za darmo. I to będzie nawet 2 złote, 5 złotych. Tutaj jeden z profesorów, który siedział na tym fotelu, powiedział, ja bym zrobił tak, 5 złotych za normalnego lekarza, 10 za wizytę u specjalisty.
No i to jest też bardzo dobre pytanie.
Tak symbolicznie, ale żeby czuł, że to kosztuje.
To ja panu podam, odpowiadając na to pytanie, podam panu przykład Czech, gdzie dokładnie mieliśmy taką sytuację. Mieliśmy 1 euro płacone za wizytę lekarską.
No i dało coś czy nie?
I jedna z partii politycznych zrobiła z tego element kampanii wyborczej. Jak my wygramy wybory, to tego nie będzie. Wygrała i ściągnęła. I to jest to, o czym mówię. Ja nie wiem, czy 5 złotych płacone przez obywatela to dobrze, czy niedobrze. Jeśli wszystkie partie polityczne stwierdzą, że to jest dobre rozwiązanie, to wprowadzajmy to, tylko nie róbmy z tego przetargów politycznych. Mnie się wydaje, dokładnie, dokładnie.
Tak, bo jeżeli jedna, to zaraz dokładnie będzie to są dobrym przykładem.
Oczywiście zawsze, zawsze w takich sytuacjach no, przychodzi nam do głowy jedna rzecz. W zdecydowanej większości z usług medycznych korzystają osoby starsze. W Polsce poziom ich życia jest taki, jaki jest. Wiemy, że emerytury i renty nie są najwyższe. No i teraz pytanie, dla pana, dla mnie te 5 zł zapłacone za konsultację medyczną to nie jest duży problem.
No ja zapłacę.
Ale proszę mi uwierzyć, znam takie osoby, dla których te 5 zł nie stanowi żadnego problemu. One naprawdę będą się zastanawiać, czy mogą te pieniądze wydać, bo to będzie alternatywa, te pieniądze albo zakup czegoś do jedzenia.
Nie, to ja wierzę, a jeżeli ta starsza osoba do tego lekarza idzie jeszcze kilka razy w miesiącu, to już to 5 zł przemnożone przez 4 czy 5 wizyt, to się zrobi kilkadziesiąt złotych i to już będzie 1/5 emerytury, czy tam jedna.
Więc to jest zawsze ten element, jak to zrobić, żeby sobie z tym poradzić. Robi się kwota. Ale z drugiej strony wiemy o tym, bo też mamy takie badania, wiele starszych osób, samotnych szczególnie osób, no, chodzi do tych lekarzy dlatego, że to jest dla nich możliwość porozmawiania z kimś, możliwość oderwania się od tej szarej rzeczywistości.
Ale to ja mam inny pomysł.
No i teraz jak z tego wybrnąć?
Tylko pytanie, czemu tego pomysłu nie da się zastosować, bo on już się pojawiał parę razy. Pojawiał się, jak pojawiały się kasy chorych na przykład, było, żeby dać te pieniądze ludziom. Nie dać ich w formie gotówki, bo jeżeli pan dostanie gotówkę, czy ja, to my wiemy, że my sobie odłożymy na ubezpieczenie zdrowotne, ale być może większość ludzi niestety, patrz Stany Zjednoczone, tego nie zrobi i potem będzie problem.
Więc dajemy ludziom pieniądze, ale dajemy ludziom pieniądze w postaci bonu, który można wydać tylko i wyłącznie w opiece, szeroko rozumianej opiece zdrowotnej. Ale to ja decyduję, mając ten bon, czy ja pójdę do tego szpitala, do tamtego szpitala, do tego dentysty, do tego ginekologa, czy do tego pediatry z własnym dzieckiem. I w ten sposób premiuję tych lepszych, a ci gorsi mają problem.
No i to jest pomysł, który mi się podoba, nie ukrywam. Zresztą pomysł na poważnie rozważany w czasach, kiedy miałem przyjemność być w zespole do spraw reformy służby zdrowia, tworzony przez ministra Religę i profesora Zdrojewskiego.
No bo ten pomysł już tylko on umarł parę razy, no niestety.
Dokładnie. To mi się podoba, chociaż też musimy pamiętać, że nie będzie on mógł być stosowany powszechnie. Na przykład jeśli mówimy o szpitalach klinicznych, no to tutaj ten element konkurencyjności jest o tyle kłopotliwy, że po pierwsze to są szpitale, które zajmują się najcięższymi przypadkami, często jednorazowymi, które muszą dodatkowo szkolić.
Oho. No to, ale przy standardowych przypadkach, przy wyrostku robaczkowym, przy porodzie, czy przy plombie w zębie, no to by się dało zrobić.
Trochę inna sytuacja. Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak jak właśnie podczas tej dyskusji w 2006-2007 roku, moim zdaniem sensownie byłoby stworzenie takiego koszyka, ale naprawdę koszyka podstawowych świadczeń gwarantowanych, którego nie dotyczyłyby na przykład te bony, a potem cała reszta to już właśnie związana by była z bonami, z konkurencją.
Czyli moment. Podstawowy koszyk za darmo, czyli jakby z naszych podatków, w tym sensie, że za darmo, że z podatków, ale płacony przez państwo.
Ale mówimy naprawdę o podstawowych rzeczach,
Potem bony, gdzie ja wybieram sobie placówkę,
choć też jest to finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli z naszych składek, ale ja decyduję, gdzie mogę być.
ale ja przenoszę ten bon, tak.
Zresztą muszę panu powiedzieć, że dzisiaj,
I potem co, i te najbardziej skomplikowane procedury jeszcze wyjęte z tego wszystkiego, bo mogę sobie wyrazić problemy na przykład onkologiczne, gdzie ten bon nie wystarczy.
ja myślę, że te podstawowe procedury w jakiejś części moglibyśmy te skomplikowane procedury łączyć z tym podstawowym koszykiem tych podstawowych świadczeń właśnie podstawowych. To nie znaczy najprostszych. To chodzi tylko o kwestię właśnie w jaki sposób mamy to finansować i w jaki sposób odbywa się ten wybór.
Oho.
Zresztą wie pan, w jakiejś mierze dzisiaj mamy już ten element konkurencyjności, bo pan dzisiaj według przepisów, które obowiązują, może się leczyć w różnych szpitalach w Polsce. Już nie mamy tego przydziału rejonowości, jeżeli można tak powiedzieć.
No mogę, ale ja mam każdy z nas ma masę prostych przykładów. W moim przypadku jest tak, że i tak idę prywatnie. Ostatnio dzieciak sobie rozciął rękę, jadąc na rowerze. Trzeba było zszyć po prostu. Prywatny lekarz w mieście, ja nie mieszkam w Warszawie, pod Warszawą, prywatny lekarz akurat jak na złość tego dnia nie przyjmował chirurgii. Jadę do państwowej placówki, kolejka na 80 osób, pani, która przyjmuje, mówi sama, niech pan z dzieckiem jak najszybciej stąd jedzie, bo jeszcze tutaj w ogóle się zarazi czymś tam, wie pan, a to trzeba prostego chirurga szyć. Jadę do spółdzielni, spółdzielnia nie przyjmie, bo ma tylko chirurga dla dorosłych. Efekt był taki, że jechałem 40 km do Warszawy, gdzie prywatnie ktoś mu to wszystko szył.
Ale to pan podejmuje, ale to pan też zahaczył o jeszcze jeden element, mianowicie SOR, czyli ta nadzwyczajna sytuacja związana z wypadkiem.
Banalna, prosta rzecz. SOR był fikcją.
Ogląda pan na pewno czasem amerykańskie seriale, kiedy mieliśmy Ostry dyżur, teraz mamy Chicago Med, to się bodajże nazywa.
No oglądam, no.
Nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta służba zdrowia jest rozwinięta bardzo mocno, także ta prywatna, nawet w tej prywatnej służbie zdrowia na SOR-ach najczęściej się czeka, bo taka jest specyfika niestety funkcjonowania tych oddziałów.
Ale krew leci.
Nie umiera, ale krew leci.
Nie ma takiego, myślę, że nie ma takiego kraju na świecie, gdzie każdy pacjent w takiej sytuacji, szczególnie w sytuacji jakichś większych wypadków, będzie opatrzony w ciągu kilku sekund czy kilkudziesięciu sekund.
Cały czas najciśnieć trzeba, no.
Zawsze dokonuje się wyboru tych, którzy są bardziej w danym momencie zagrożeni.
Okej, tylko zmierzam do tego, że i tak puenta jest taka, że ja za to zapłacę. To może lepiej od razu powiedzmy, że zapłacę, dajmy mi ten bon i ja z tym bonem pojadę od razu tam, gdzie nie będę kombinował.
Ale zawsze pan za to zapłaci, bo to też... No tylko sam bon panu nic nie rozwiąże, bo pan z tym bonem może pojechać do tego szpitala, w którym pan był teraz, może pan pojechać do tej spółdzielni, w której pan był teraz, więc sam bon nam tutaj nic nie rozwiąże.
No tak.
Tak jak powiedzieliśmy na początku, zwiększenie finansowania z jednej strony, z drugiej strony zwiększenie efektywności, z całą pewnością element konkurencyjności czy konkurencji między podmiotami świadczącymi usługi prowadzi do zwiększenia efektywności.
Mhm.
Więc ja jestem absolutnie za tym, żeby w jak najszerszym zakresie, tak jak powiedzieliśmy, nie wszędzie da się to zrobić, nie w każdym przypadku da się to zrobić, ale tam, gdzie jest to możliwe, wprowadzajmy ten element konkurencji i dawajmy możliwość wyboru nam, bo wtedy te ośrodki, które będą najlepsze, te ośrodki będziemy wybierać. Te ośrodki będą najlepiej funkcjonować, najwięcej zarabiać, ale też te pieniądze, które one będą otrzymywać, będą najlepiej, najefektywniej wydawane. Więc to jest ten kierunek.
Panie Marku, no a teraz na koniec, panie doktorze, pytanie takie, pan naprawdę wierzy w to, że to się da zrobić, czy...
Ja absolutnie wierzę w to, że nie mamy innego wyjścia.
Bo pan od wielu lat pracuje jako ekonomista, doradzając bardzo wielu różnym, bardzo poważnym instytucjom.
Nie mamy wyjścia.
Ja od wielu lat, mniej więcej w tym samym czasie, pracuję w mediach publicznych i w kółko o tym rozmawiam i przeżywam kolejne rozmowy, mijają kolejne dziesięciolecia i ta sytuacja się nie zmienia, tylko się pogarsza, choć wszyscy wiemy, co zrobić.
Niech mi pan uwierzy. Po pierwsze, naprawdę na poziomie strategicznym o wiele łatwiej by było przeprowadzać pewne zmiany, gdyby wszystkie podstawowe partie polityczne w Polsce dogadały się co do kierunku, zbudowały sobie taki szkielet i nie przerzucały sobie pomysłów związanych z tym szkieletem, nie atakowały siebie nawzajem podczas kampanii w tym zakresie.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz. Ja jednak widzę bardzo dużo pozytywnych przykładów i wydawania, coraz lepszego wydawania środków. To znaczy znam szpitale, które funkcjonują naprawdę lepiej niż funkcjonowały 10 czy kilkanaście lat temu. W związku z tym nie mogę nie być jednak optymistą, przynajmniej umiarkowanym. Da się to zrobić, tak powiem trochę złośliwie, nawet w Polsce jest to <laughs> osiągalne. Natomiast miejmy świadomość, nie ma takiego kraju na świecie, gdzie wszyscy będą zadowoleni ze swojej służby zdrowia. Oczywiście jest wiele krajów, gdzie ona znacznie lepiej działa niż w Polsce, to też musimy bardzo wyraźnie powiedzieć. Ale myślę, że mimo wszystko idziemy do przodu. Jak popatrzymy sobie na to, co się działo kilkanaście lat temu, myślę, że jednak idziemy do przodu. A kluczem jest cały czas to samo i to jest to, o czym właśnie od tych wielu lat mówimy. Pieniądze i wzrost efektywności.
Doktor Marek Zuber. Pięknie dziękuję.
Bardzo mi było miło.
Zapraszam do naszego studia.